Miau, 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 miau.
Witam ponownie na moim kanale, witam was dzisiaj w grze Nakarm swojego kota. Jeżeli macie kota w domu, to wiecie, że trzeba go raz na jakiś czas nakarmić, bo inaczej kot będzie zły, tak jak ten, który jest tutaj i będzie taki smutny i może próbować coś zrobić niedobrego wam, ale spokojnie, bo żaden zły koteł tutaj wam nie wyskoczy. Absolutnie. Gra ponoć ma sześć zakończeń i zobaczymy w ogóle, jak tutaj to wszystko będzie wyglądało. Dobra. E, mamy plakat <laughs> foki. Okej, <laughs> okay, spoko. Jesteśmy w naszym domu, nie możemy otworzyć okna. Tam jest jakaś butelka, nie wiem, wina? To jest, to jest nasze łóżko. To wygląda trochę jak minecraftowe łóżko, tak swoją drogą.
My bed. I like sleeping in it.
Okej, ja, ja też lubię spać w swoim łóżku. Tak.
My bed. I like sleeping in it.
Okej. Herbs and spices. To jest jakiś, kurczę... To jest jakiś przysmak, czy to jest jakaś książka, czy to jest... Czy, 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 chyba, chy, chyba jakiś przysmaczek, nie? Dobra, y, tu nic nie ma.
An old friend of mine.
A, stary przyjaciel. To okej, stary przyjaciel, nie ma problemu. Dobra, wychodzimy sobie stąd. I mamy... Kurde, jakie duże mieszkanie tu jest w ogóle. Dobra, każde... Po ciul ci tyle zegarków. No, na ciul. Raz, dwa, trzy, te... Ta jeden by wystarczył. Aha, tu jest jeszcze więcej. Dobra, okej. Co jest, kuźwa, jakiego morświna ogląda?
My T V. It's displaying a picture of a strange guy.
<laughs> Co ty nie powiesz, ej? Czy ja wyrzuciłem właśnie coś, co miałem dać kotu do kosza?
I use this to throw away stuff I don't need.
Okej. A lodówki nie mogę otworzyć, szafki nie... O!
I'm not that good at cooking. Maybe I could find some instructions.
Żeby coś ugotować, ta? Aha.
Very strong poison. Probably shouldn't be mixed with cat food.
Okej. Czyli mam to zmiksować. Mamy kłódkę.
It's locked.
No co ty nie powiesz? To widzę, że jest locked, tylko trzeba znaleźć coś, żeby to unlocked. Dobra, w takim razie i tu jeszcze mamy też, żeby zamknąć.
Just an old room. It's been locked ever since the sale incident. He, he.
Okej, czyli to jest zamknięte od czasu jakiegoś incydentu. Hi, hi, tak, tak. O! Kocie jedzenie. Dobra, mamy kocie jedzenie. I spoko. A co to, to, to? Mogę to odłożyć? Nie, nie mogę tego odłożyć. Dobra, czekaj, czekaj, to ja sobie wezmę tutaj normalnie, rozumiesz? Do, do tego dam, do, do miseczki, nie?
I'm not that good at cooking. Maybe I could find some instructions.
No, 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 no wiem, że instru... ale, ale ja, ja potrzebuję to odłożyć! Ja potrzebuję to odłożyć! No chyba że pójdę tutaj do środka i wezmę sobie to, co jest tu.
Nie mogę tego podnieść, bo mam cat food. Ty, a jak cat food wyrzucę, to... <laughs> Wyrzuciłem!
I use this to throw away stuff I don't need.
Wyrzuciłem do kosza, no i siema, nie? Dobra, co to jest? E, młotek. Dobra, młotek się może przydać do na przykład desek.
Just an old room. It's been locked ever since the sale incident.
Albo... Albo do kłódki.
He, he, it's locked.
Nie, nie mogę, kurde. Dobra, jeszcze mamy... Tutaj możemy przejść. Po kiego mi ten młotek? O, jest koteł! E, e, czemu ten kot jest tak duży? W sensie ten kot jest naprawdę duży, nie? No, no to patrzcie to.
This is my cat. I should probably feed it.
No, no, no trochę duży jest, nie? No tak patrz, porównuj. No ej, on jest wielkości... On jest większy ode mnie w ogóle, ty. Um. Da, dałbym, dałbym ci jeść, mordo, tylko że wiesz, ty, a jak ja wejdę do miski, to ja jestem twoim jedzeniem.
This is my cat. I should probably feed it.
Uuu, wait a minute. Może to rozwalę. O, mam klucz. Czekaj, mordo, sprawdzę tylko, do czego ten klucz jest, nie? Bo może być do czegoś ważnego, nie? Co mamy tutaj? O, Epic Cat Food Recipe, normalnie, tako, recipe, no, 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 no. Poisoned Cat Food, Sus Jazz, nie, Sus Juice bardziej, a nie Sus Jazz. <laughs> Jesus! <laughs> trzy D letters, ok, spices, mix all in bowl. No to już trochę za późno, nie? Sus... W, Sus... W, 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 juice, tak, tak, tak. Don't drink. Ale mam klucz! Poczekaj, bo ja mogę mieć tylko jedną rzecz w ekwipunku i muszę jej użyć, zanim w ogóle cokolwiek zrobię nowego, nie? I teraz pytanie, do czego ja miałem... Czekaj, ja miałem... A, <laughs> A i tu jest lettuce. Okidoki. Tylko problem jest taki,
Very strong poison.
no właśnie, że nie mam...
Probably shouldn't be mixed with cat food.
A mogę, mogę, mogę... No, no właśnie, ty, a mogę, a, ty, a, a y... Bo już, bo już chyba nie będę miał kociego jedzenia chyba, nie? Bo, no bo, no bo... No bo, no bo już wykorzystałem, nie? <laughs> W sensie... Ups! A jeżeli nie podam mu... Ty, a może jakiś czas minie albo coś, nie? Czekaj, co jeszcze mogę zrobić? Jeszcze tam miałem ten... Yy, czekaj, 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 miałem jeszcze tą, tą, tą... Yy, no, to takie kurczę na dworze ten, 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 ten Sus Juice miałem. Poczekaj, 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 Sus Juice mam. Ty, a może ja mu sus, sus Juice'a naleję, nie? On się napije i powie, e, dobre. Dobra, biorę. Press E to drink. A tu jest, żeby don't drink. No to kuźwa chlub.
Ej, sus ending, let's go, mamy to. <laughs> Ending cztery na sześć. Okej. Okay. I zamieniliśmy się w impostora. <laughs> O kuźwa. Dobra, mamy jedno zakończenie, let's go. To teraz w takim razie, bo tu mamy herbs and... Okej, dobra, dobra, dobra. Ja już teraz wiem, co mam zrobić. Teraz idziemy prościusieńko, rozumiesz, normalnie tutaj. Idziemy prościusieńko do łazieneczki. Normalnie. I idziemy sobie do tutaj, y, y, prawda, y, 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 wanieneczki. Bierzemy sobie młoto pikaksa, kuźwa, czy co to tam jest. Idziemy sobie tutaj. Wychodzimy sobie z domu. Koteł dalej czeka na jedzenie, ale musi poczekać. Rozwalamy se to. <laughs> To jest kuźwa dziwne. E, teraz możemy sobie odblokować normalnie szafeczkę. Prawda? Cyk, dobra. Teraz możemy sobie wrócić po Sus Juice, ale bynajmniej nie będziemy go pić. <laughs> Absolutnie, tym razem nie piję. Spoko, mordo, zaraz ci ogarnę jedzenie, także się nie przejmuj. Yy, nie, nie gryź mnie, ani nic mi złego nie rób, proszę. Dobra. Pyk, Sus Juice, let's go. Yy, teraz możemy dać sobie tutaj yy, lettuce. Yes. Teraz mamy, kurczę... Czekaj, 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 czekaj. Teraz weźmiemy to, bo tu mamy... Tu, tu też są jakieś kawałeczki, coś tamtego, nie? Jakieś tam coś, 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 coś. He! Aha! I teraz idziemy po cat food. I na końcu poison. I normalnie, rozumiesz, zrobimy mu zarąbistą mieszankę, nie? Zarąbistą mieszankę.
I'm not that good at cooking. Maybe I...
Okej. Uuu. <laughs> Kot jedzący sushi, to ma sens, prawda? To jak najbardziej, dobra. I koteczku, koteczku, mam dla ciebie bardzo dobre jedzonko. Y, absolutnie nic. To jest good ending. Your cat... Twój kot nigdy nie potrzebował... Nie, tfu, nigdy nie będzie potrzebował być nakarmiony ponownie. Kurwa, nie zdążyłem, co tam było napisane, Patty, translatuj nie to.
Twoja kotka nie potrzebuje jedzenia już nigdy więcej. Jedzenie, które jej dałeś, było przepyszne. Teraz możesz cieszyć się wolnością.
Dobra, a co jeżeli dam mu na przykład typowo po prostu to? Albo samo kocie żarcie, ty też tak może być. Siema, yy, dam ci to? Nie mogę.
This is my cat. I should probably feed it.
Dobra, dobra, okej, okej. Czekaj, zrobiłem dwa zakończenia, nie? Jak zrobić inne? Nie mam bladego pojęcia, nie? Tak, damy to. Wezmę kocie jedzenie i zaniosę mu bezpośrednio kocie jedzenie.
Ewentualnie kolejnym zakończeniem mogłoby być na przykład wziąć a, sałatę i dać mu sałatę? Maybe? M- m- maybe? Chcesz, kocie, jedzenie? Proszę! Aha. Neutral ending. Okej. No, nakarmiliśmy kota i dzięki temu przeżyjemy kolejny dzień. Super. F- fajnie. Trzy zakończenia zrobione, nie? Trzy zakończenia zrobione. To teraz się zastanawiam, co, co dalej. Ale moment, moment, moment. A gdybyśmy ten Sus Juice dali właśnie kotu? To trochę nie ma sensu, ale e, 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 no czemu by nie? Jeszcze chciałbym odblokować tamto kurcze przejście, bo ewidentnie jakby mogę to zrobić, ale może niekoniecznie. Czekaj, no we, wezmę mu to wleję może, może, mo, może, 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 może będzie chciał, nie? Chcesz sa, sus juice'a normalnie? Nie mogę. A mogę ci dać?
This is my cat.
Nie mogę.
I should probably feed it.
Mm. Dobra, czyli nie jestem w stanie tego tutaj tak ogarnąć. Co najwyżej mogę... Może mogę inne receptury zrobić? Też tak może być. Ej, albo jeszcze coś tu mogę znaleźć. Czekaj, czekaj, czekaj. Ja muszę przeszukać dokładnie pomieszczenie, kurde. A te zegarki w ogóle coś mi tu dadzą? Nie, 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 nie. I tu jedyna szuflada to mamy tu. Dobra, no to idę po ten młotek. Tam pikaks, czy co to tam jest, kurde? Normalnie? Czekaj, tu jeszcze też nic nie mogę otworzyć. Tu też nic, tu też nic. No kurde, ta gra jest na tyle, powiedzmy, mało rozbudowana z jednej strony, że łatwo powinno być mi znaleźć jakieś rzeczy, ale...
Just an old room. It's been locked ever since the sale incident.
No, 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 no wiem, no ale, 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 ale weź to, ale weź to odblokuj.
He, he. Just an old room. It's been locked ever since the sale incident.
Mi się wydaje, że ja mogę się tam dostać jakoś, nie?
He, he.
Nie wiem jak, ale, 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 ale wydaje mi się, że mogę. Dobra, czekaj, ty, a może coś będę w stanie zrobić tutaj w moim pokoju z tym?
An old friend of mine.
Nie.
My bed.
Łóżko? Nie.
I like sleeping in it.
To? Nie. Obraz? Nie. Siema? Nie, nie mogę.
This is my cat.
I zaatakować go też nie mogę.
I should probably feed it.
<laughs> To jest najbardziej płaski kot, jakiego w życiu widziałem. <laughs> Ty, czekaj, ale skoro tutaj się mogę przebijać przez... Ty, a co jeżeli ja się mogę przebić gdzieś przez ścianę? Nie, bo ja to już teraz zużyłem, nie? Kurde. No mam ten klucz, ale ten klucz to jest, służy tylko do otworzenia tego jednego zamka, nie? Powiem wam tak. Wcale nie jest tak łatwo ogarnąć coś innego, nie? Ty, tak jakby tu coś jeszcze było. Czy, czy to jest to samo? Czy to jest... E, czy to jest jakiś secret? <laughs> Co to jest? Czy to jest spłaszczony ten sam napis, czy o luj chodzi? Nie mam bla...
Tam w ogóle coś jest, ej. What? Ej, dobra, czekaj, teraz to mnie zaci... Tam coś jest. Ewidentnie tam coś jest. Tylko... Ej, dobra, teraz to mam rozkminę, nie? Dobra, czekaj, a jak wezmę sałatę i dam kotu sałatę po prostu, ej. Dam ci sałatę, będziesz się odżywiał sałatą, co? Aha! Wow! O! Goofy e ending. Rozciągnęło go po tej sałacie, co? No to mamy kolejne zakończenie. Ja definitywnie mogę zrobić jeszcze coś tym młotkiem. No kuźwa musi być. Tam w oddali, jak mamy tego kurczę Sas Juice'a, tam coś jest. No tam przecież coś jest. No, wi no widne. Przybliż to, Patty, żeby oni widzieli. Tam coś jest. Ty, a może jest tu jakaś jedna tajemnicza, magiczna deska i jakiś secret ending normalnie, że mogę rozwalić ogrodzenie, co? Dobra, zbliżamy się do kota. Kot się na mnie patrzy, co ja robię? E, spoko, nic się nie przejmuj. Ja po prostu szukam tajemniczego wyjścia, nie? Jakby tutaj tą ścianę maybe, no nie, no kurde. Dobra, to jeszcze zostaje ewentualnie walnąć w telewizor, nie? Bo chyba tego nie robiłem jeszcze. No kurde, myślałem, że sobie to jakoś odblokuję, żeby... No bo tam coś na zewnątrz jest.
The candle room. It's been locked ever since the sale incident.
No coś, coś, coś musi być coś tutaj, no.
He, he.
A jeżeli ja bym... Bo to jest poison, ale to jest...
Very strong poison.
Mm... Chciałem użyć kwasu, żeby sobie to roztopić.
Probably shouldn't be mixed with cat food.
Nie wiem, ja rozkminiam na dziwne sposoby, nie?
My T V.
No nie, nie mogę tego zrobić.
It's displaying.
A jak wyrzucę sałatę i wezmę na przykład kocie jedzenie i to kocie jedzenie dam do mi...
I'm not that good at cooking.
Nie mogę dać do miski. Dam, dam tak i dam, dam teraz tak i...
Maybe I could find some instructions. I'm not that good at cooking. Maybe I could find some instructions.
Hmm. No i teraz tego nie wyciągnę. Może coś w tych zegarkach znajdę. No jeszcze dwa zakończenia są, ej.
Cat.
Mordo, wyrzuciłem twoje jedzenie do kosza.
I should probably feed it.
Znaczy do miski, ale nie mogę już z miski nic wyciągnąć. Chyba że dodam jeszcze sus juice. <laughs> Nie wiem, kombinuję na wszelakie sposoby, ale to naprawdę nie jest proste. Ej, to naprawdę nie jest proste. Myk. No i...
I'm not that good at cooking.
No i dupa. Bo nie mam sałaty.
Maybe I, maybe I could find some instructions.
Ale teraz jak nie mam żadnych składników, pójdę do kota i maybe, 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 maybe. No kurde, no nie wiem. <laughs> Nie mam bladego pojęcia, co jeszcze mógłbym zrobić, ej. Dobra, najwyraźniej nie zrobiłem jeszcze jednej rzeczy, bo musiałbym zrobić mieszankę karmy z trucizną i to podać kotu. I to by był jeden z endingów. I dopiero wtedy odblokowuje się jeszcze jeden. Tylko problem jest taki, że ja chyba No nie wiem, czy mi się to kurczę zapisze, nie? Tak normalnie, jak sobie tak wyjdę. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, czy, czy to mi się wtedy odblokuje. Ale dobra, idziemy sobie normalnie po karmę. To jest, to jest, to jest, to jest naprawdę taki secret ending, można by powiedzieć, nie? Bierzemy sobie kocie jedzenie i bierzemy sobie normalnie tutaj. Czy wtedy mi się to odblokuje? Nie mam bladego pojęcia. I bierzemy sobie poison. I teraz idziemy do kota. Widzisz, tego kurczę nie zrobiłem. Oczywista rzecz, ale to, to ominąłem to, nie? I teraz podajemy kotu. Bad ending. Jesteś paskudnym człowiekiem. Tak, dokładnie. Powinieneś się wstydzić. Przepraszam. Jestem zły. Jestem bardzo, bardzo zły. I teraz tutaj w pomieszczeniu... No! Ho, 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 ho. No właśnie. I mamy kod. To teraz pytanko. Hmm. Gdzie ja mam znaleźć kod? Hmm. Dobra, musimy sprawdzić, czy coś się jeszcze na mapie nie pojawiło, bo być może teraz się odblokowały te rzeczy. O, tam coś mamy. Czekaj, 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 czekaj. Look behind the sink. Okej. To w tym pomieszczeniu, czy to w pomieszczeniu... Nie, jest tu coś. Wait. Uh, tam coś jest, tylko poczekaj, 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 bo ja nie mogę tego... Bo ja nie mogę tego odłożyć. Eee, do kosza. Pff, tam coś jest, faktycznie. Okej. Eee, zero, jeden, zero, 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 zero. To jest w binarnym kodzie kuźwa kod podany, ej. I odpowiedzią jest, jest, jest to normalnie. Tu mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, siedem cyfr chy chyba. Czy ja mam jakiś translator kodu binarnego, ej? Okej, kod binarny na tekst. zero, jeden, cztery, zero. Co ja robię? jeden, zero. Tłumacz. E, B. To, to, to liczba nie jest. Chyba nie. <laughs> To... <laughs> dziewięć, dwa, jeden, osiem, siedem. dziewięć, dwa, jeden, osiem. Kurwa. dziewięć, jeden, dwa, osiem, trzy. dziewięć, trzy, pięć, sześć, dwa, jeden. Kurwa, złamię to hasło! dziewięć, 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 dwa, jeden, trzy, osiem! Zrobiłem to.
A strange orb. I should use it with my hammer.
Hammer? Okej. Dlaczego? Nie wiem. Ta gra bardziej niż straszna jest przede wszystkim dziwna.
Mam super młot! What the hell?
My T V, it's displaying a picture of the strange guy.
Czekaj, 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 czekaj. Czy ja mogę, czy ja mogę teraz otworzyć sobie tutaj to? Okej. Ha- Halo? A. What? Co? Eee, ale, <laughs> że, ale że co? Dzień dobry? Wielka foka? Um, um, a...
Oh, hey, I've been locked in this room for eleven years. Wait, you aren't the one who locked me in here, are you? Well, that doesn't matter now. What matters is killing your cat, who is secretly in. That poison you gave them earlier didn't actually work. It was just a mind game. I'm too old for this, but you still have time. Here, have this fork. Use it to kill the cat and free the universe once and for all. Goodbye, player.
On powiedział, że trucizna nie zadziałała i dał mi widelec, żebym walczył z moim kotem, póki jeszcze jest czas. Ale <laughs> że co? What? Siema?
You just made a very big mistake.
Popełniłeś wielki błąd, tam jest koteł. Eee, eee, e, e, <laughs> to jest najdziwniejsza gra, w jaką grałem.
So I guess this is it. I always knew that Seal would try to kill me one day and ruin my whole plan. That room should never have been unlocked. Guess I have to go now. Are you happy with what you did? I hope not.
Nie.
Just know that this is not the end. Goodbye, I'll be seeing you.
True ending. You kill the cat and feed the universe for... <laughs> Free the universe for now. Go home and rest. What? <laughs> <laughs> Kurwa, nie rozumiem, nie rozumiem tego, ale to była naprawdę turbo dziwna gra. I zakończenie było bardzo trudne, bo serio oglądałem jakiś tam kilka poradników, jakiś ten ziomek sobie normalnie na streamie grał i rozkminiali to w ileś tam osób, więc ja, ja ze z moim small brainem to bym w życiu tego nie ogarnął. Jak ktoś mi to w komentarzu wytłumaczy, to dziękuję bardzo. Tam był kod binarny, trzeba było jakoś to przetłumaczyć, to co na górze, nie wiem, nie wiem. Yy, wszystkie zakończenia ogarnięte, jak chcecie więcej dziwnych gierek na kanale, to łapeczka w górę i subskrypcja normalnie na kanale. Polecajcie jakieś gierki, jak macie ewentualnie w internecie, coś, jakieś tytuły, co mógłbym sobie luknąć. E, I to tyle. Tak, miłego dzionka, do następnego, trzymajcie się, pa pa. Scary Kot!